Witam Was serdecznie. Dzisiaj prezentacja albumu z kolekcji Lady od Mintaya. Album jest sześciostronicowy, otwierany dwustronnie i jak widzicie okładkę. Z tyłu mamy różyczki. Ten bok zostawiłam pusty. I tutaj okładkę zbudowałam z dodatków i z kwiatków. Jest to album na 30. urodziny. Tu jak widzicie na metce od sukienki. No więc zaczynamy. Na pierwszej stronie mamy różyczki i koronkę. Tutaj są ukryte magnesy i z tej strony także, które nam po prostu tutaj trzymają okładkę. I na pierwszej stronie okładki mamy miejsce na życzenia, także jest to zamykane na magnes. I tutaj można coś wsadzić jeszcze. O, widzicie, wszystko ładnie się trzyma. A z tej strony, żeby już nie robić grubości dodatkowej, jest tylko naklejka. I tutaj przepiękny wzór. Nie robiłam nic na nim, są tylko napisy Shiny Beautiful Soul. Oczywiście napisy możecie dostać także w wersji polskiej, ale to idzie właśnie do Wielkiej Brytanii, więc wszystko jest po angielsku. I piękny wzór. Można go zostawić, można doczepić tu jakąś karteczkę albo małe zdjęcie. To już osoba, która dostanie, jak będzie chciała, tak zrobi. I tutaj z tej strony widzicie jeszcze taką dodatkową zakładkę. Tu też można coś napisać, dokleić, też także do wyboru, do koloru. I tutaj kolejny piękny wzór. Dałam tylko Glamour i Beautiful Mind. I ponownie można coś napisać, nakleić albo zostawić jeszcze tą stronę pustą. Aha. I z tej strony jeszcze jedna zakładka. Album jest trochę ciężki i ciężko go trochę podnieść. No i tutaj na środku mamy boczną kieszeń z dodatkowymi elementami.
Także macie maty na zdjęcie 10 na 15 i 9 na 13. Możecie także wyjąć te maty i w to miejsce po prostu zdjęcia wsadzić. I takie różne dodatki. O, tu taka zakładka została mi z papieru, więc stwierdziłam, że też dołożę. I tutaj po prawej stronie mamy gładką kartę, także tylko z napisami. I tutaj 30 urodziny, więc 30 zł i widzi, że to wcale nie tak dużo. Tak sobie teraz myślę, że powinnam to po angielsku napisać, no ale <laughs> już trudno. I data urodzin. Z kolei z tej strony albumu także mamy kieszeń, tym razem poziomą. Tutaj mamy sukieneczkę na zakładce. I tu wsadziłam także różne dodatki, takie większe maty na zdjęcia. I tu także są dodatkowe karty. I tu mi zostały też takie małe zakładki, więc też je dołożyłam. Oczywiście album się chyba w kadrze nie mieści, więc tak go przesunę. Naprawdę jest bardzo długi, gdy go się rozkłada. No więc, o, tutaj z zakładką. Następna strona. Zaczniemy może od tej. Czyli tak, tutaj mamy zakładkę. I tutaj mamy znowu maty na zdjęcia. Odwiązujemy. Young Lady, Love Her. I tutaj możemy sobie na 4 strony otworzyć. Na środku także albo coś napisać, albo jeszcze dokleić. I brzegi, ponieważ były troszeczkę poszarpane, zakleiłam taką koronką. I sznureczek ściągamy i możemy zawiązać. I na tej stronie mamy znowu dwie kieszenie.
Tak, tutaj mamy jakieś dodatkowe maty i właśnie te karty. I tu także maty i te większe z dodatkowym wzorem. Na razie tak. Także zamiast mat możecie tutaj po prostu zdjęcia wsadzić. Tą stronę widzieliśmy. Aha, zakładka w tą stronę wygląda tak. I gdy tutaj otworzymy, to tutaj mamy, nie wiem jak to nazwać, nie kieszeń, tylko taką przytrzymajkę. I tutaj też większą ilość zdjęć po prostu możemy wsadzić. Akurat mi kopią chodnik przed domem. Mam nadzieję, że nie słyszycie tych wiertów. Zamknęłam drzwi. I ta strona, środek, to miała być strona, którą na magnes przytrzymuje taka klapka. I ten magnes tutaj jest, ale niestety on puszcza. Więc postanowiłam, że dodam tutaj po bokach strzałki, które mi przytrzymają ten papier, ale one też za bardzo się nie sprawdziły, ale już nie chciałam ich ściągać, żeby nie było dziur. No i koniec końców dowiązałam jeszcze wszystko sznurkiem, więc ta strona jest totalnie kombinowana. Magnesik jest gdzieś tutaj, więc też trzeba zawsze trafić w niego. No i tutaj też jest mata na zdjęcie. Kobiecy świat, napis. I tutaj na jakieś mniejsze zdjęcia albo na notatki. I tutaj ładnie nam się wszystko otwiera. I także tu po bokach możemy dać jakieś zdjęcia. I na środku. I uwaga, to nie wszystko, to się jeszcze otwiera na boki. I tutaj na pionowe zdjęcia 9 na 13 jest miejsce. I tu tak samo. Możemy tak otworzyć. I magnesikiem zamykamy.
I tutaj mamy taką zakładkę. I ostatnie strony. Tu na środku mamy już tylko gładką matę zostawiłam, także też do wyboru, czy tu jakieś zdjęcie dokleić, czy jakąś notatkę. I tutaj mamy i tutaj z zakładką w tą stronę. Wygląda tak. I teraz na środku mamy dwie kieszenie. Są takie troszkę szersze, więc więcej rzeczy tu można wsadzić. Ja tu dałam takie zakładki. Tu jest jeden wzór, który jest przecięty na pół. I tutaj teraz po bokach mamy dwie harmonijki. Jedna jest pozioma, druga jest pionowa. Jak to zrobić, żebyście widzieli wszystko, się zastanawiam. No nic, chyba zrobimy po kolei. No więc ta jest pozioma. Tutaj mamy 3 zdjęcia, tutaj 4 zdjęcia i okładka. Też coś można tu dokleić. I podobnie zrobione, tylko pionowo. Tak, na 3 z tej strony i na 4 z tej. Także i wszystko na magnes. No i tak by wyglądał cały album. Teraz jak go zamykamy, zaczynamy od prawej strony. Pamiętajcie, że tu trzeba też zamknąć te zakładki. O, tu już coś lata, bo nie związane. Zamykamy oczywiście na zmianę. Jak z lewej, to potem z prawej. I na te ostatnie dwie strony już warto złapać za okładkę. O, i wtedy on się tak dociśnie. I jedno, i drugie. Troszeczkę te boki wyrównać.
Tutaj właśnie też te magnesy nam muszą dojść do siebie, więc warto go lekko ścisnąć. Tu jeszcze potem ułożę wszystko. Więc album prezentuje się tak. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Spróbujecie może zrobić coś podobnego. I do zobaczenia już wkrótce.